Wielkanoc. Czas odzyskiwania i poszukiwania nadziei. Warto spojrzeć na to także nieco od strony i duchowej, ale także psychologicznej. I w tym, mam nadzieję, pomoże nam ksiądz Przemysław Krawiec, Pallotyn. Dzień dobry, szczęść Boże.
Dzień dobry, szczęść Boże wszystkim.
Kościół podpowiada czas Wielkanocy jako czas poszukiwania nadziei, czas poszukiwania sensu, może jakiegoś odrodzenia. Czy dzisiaj w ogóle nadzieja może być uznana za towar deficytowy?
W ogóle nadzieja pozwala nam w ogóle szukać. Jeśli nie mamy nadziei, to nie rozpoczniemy tych poszukiwań. Jeśli nie mamy nadziei, to nie będzie nam się chciało podjąć tego trudu odnalezienia tego, co straciliśmy. Więc myślę, że nadzieja jest wstępem do tego, żeby rozpocząć podążanie w stronę jakiejś nowości, czegoś, co do tej pory nie braliśmy pod uwagę, ale właśnie jakiś, jakaś trudna sytuacja życiowa może otworzyć nam zupełnie nowe perspektywy i ta nadzieja pozwala nam nie załamać się, nie wpaść w jakąś ciemną rozpacz, ale zacząć zdążać ku, ku czemuś nowemu, czemuś, co na razie jest jeszcze takie nie do końca zrozumiałe, jasne, ale jakoś się jawi jako coś, co pociąga, prawda? Bo jeśli człowiek nie ma w ogóle nadziei, no to on pozostanie w tym marazmie, w tym takim martwym punkcie. Nadzieja pozwala w ogóle no, znaleźć w sobie jakiś zasób siły, jakiś zasób takiej perspektywy, która otwiera nam nowe horyzonty.
Jest ksiądz kierownikiem Pallotyńskiego Centrum Pomocy Duchowej. To szczególne miejsce, w którym myślę, że poszukiwanie nadziei jest istotną kwestią.
Tak, wiele osób, które doświadcza w życiu swoim jakiegoś kryzysu, jakiegoś załamania, ich świat się rozpada, bo dzieją się rzeczy, które są poza ich kontrolą, których nie brali nigdy pod uwagę, po prostu są często w jakimś dramacie, w jakiejś trudnej sytuacji, coś ich przerasta. Przychodzą tutaj dlatego, że mają nadzieję, że spotkanie z drugim człowiekiem, że rozmowa, że bycie w obecności kogoś, kto ich poprowadzi przez ten trudny czas, czas takiego mroku, ciemności, sprawi, że wyjdą właśnie z tej ciemności ku światłu, że rozjaśni się ich życie i będą wiedzieli, co mają robić. Bardzo często przychodzą tutaj właśnie z tym pytaniem, co ja mam robić, jak mam żyć, jaką decyzję podjąć, co będzie dobre dla mnie.
Mówił ksiądz o pytaniu, które możemy sobie zadawać. Co ja mam zrobić, czym się teraz zająć, albo po prostu co teraz? To pytanie na pewno nie było obce apostołom, uczniom Jezusa, szczególnie wtedy, kiedy doświadczyli tego, że ich mistrz, przewodnik, nauczyciel zginął na Golgocie. Poniósł męczeńską śmierć na krzyżu. Wtedy pewnie Kierował nimi strach. Sporo emocji musiało się tam wtedy pojawić, ale od tego wszystkiego, co takim ciemnym doświadczeniem, od zwątpienia, jednak udało im się przejść do wiary właśnie przez pusty grób Chrystusa. Czy to także jest ta przestrzeń, w której my możemy poszukiwać jakiegoś sensu? I czy te emocje, którymi wtedy kierowali się apostołowie, one także mogą nami kierować? Jak z nich się wydostać?
Na pewno ten moment śmierci Jezusa dla uczniów Jego był momentem dramatycznym, był momentem przełomowym. Pewnie towarzyszył im cały miks uczuć, począwszy od smutku, zawodu, ale może nawet takiej złości na swojego mistrza, że dlaczego on w ogóle na to pozwolił. Miał wszystko, co, co mógł mieć do tego, żeby zwyciężyć, żeby być triumfującym królem. Po tym wjeździe do Jerozolimy, który zapowiadał, że na teraz nastąpi jego panowanie. Więc jakiś ogromny zawód, pewnie jakieś załamanie, to co uczniowie do Emaus wyrażali w stwierdzeniu, a myśmy się spodziewali, nie? Czyli, czyli oni sobie wyobrażali w zupełnie inny sposób to, co miało się wydarzyć, może już nawet niedługo. I nagle wszystko się zawaliło, cały świat ich się rozsypał. I to był też ich grób. Oni się znaleźli w momencie śmierci, śmierci swoich planów, jakie wiązali z Jezusem. Śmierci jakiejś wizji świata i wizji przyszłości, która no nagle przestaje już mieć rację bytu, no bo nie ma ich mistrza. I rzeczywiście to przetrwanie tych kilku dni, kiedy pozostają jakby z niczym, to, to jest ten moment, kiedy my rzeczywiście znajdujemy się w samym środku grobu. I myślę, że to jest coś, co wielu ludzi doświadcza. Zresztą chyba bez tego nie ma zmiany w życiu, bez tego nie ma rozwoju, bez takiego doświadczenia grobu, że wszystko straciliśmy. Nasze nadzieje, plany, nasze zamiary, nasze dotychczasowe sposoby rozumienia tego, kim ja jestem, kim są inni ludzie i świat, to prędzej czy później musi się rozsypać. To są różne momenty w życiu. To nie tylko jakiś tam kryzys wieku średniego, czy, czy jakaś choroba, czy śmierć kogoś, ale to mogą być nawet niby drobne rzeczy, które rozsypują nasz dotychczasowy świat no, w pył. Więc każdy z nas może też doświadczyć tego, co apostołowie, jeśli w ogóle żyje w sposób bardzo uczciwy i też szczery ze sobą. No bo też można sobie wyobrazić, że ktoś nie dopuszcza do siebie tych uczuć, które się pojawiają, wypiera to, co trudne, próbuje radzić sobie w jakiś niefunkcjonalny sposób, z jakimiś takimi przełomami.
Oni dzięki temu, że spotkali Jezusa, że otworzyli się na Jego obecność, że uwierzyli, że to, co jest im mówione, jest prawdą, to mogli wyjść na zewnątrz tych swoich grobów i rozpocząć zupełnie nowy etap w swoim życiu. I myślę, że w, w świętach Wielkanocy jest, jest zawarte to wielkie przesłanie, że to, co nowe, zazwyczaj jest na początku końcem tego, co stare, czyli czegoś, do czego się przyzwyczailiśmy, jest końcem naszych dotychczasowych wyobrażeń o ludziach, świecie i nas samych. Ale jednocześnie jest perspektywą, że to, co od tej pory ma być i może być, jest o wiele większe, o wiele wspanialsze, coś, co nam się nie mieściło w naszym rozumieniu, w naszym pojęciu.
To, co przekracza dotychczasowe i doświadczenie, ale także i jest zaproszeniem, żeby tej duchowości poszukać. Odnalezienie jej przez Wielkanoc to propozycja Kościoła, żeby ta droga duchowej odnowy mogła właśnie wtedy się także zacząć. Ale co w praktyce może oznaczać życie w świetle zmartwychwstania, życie w świetle tej nadziei, którą proponuje Chrystus, którą daje Chrystus?
Myślę, że nawet w świetle zmartwychwstania nie można zapominać o, o naszych ranach, które mamy w, na sobie. Jezus zmartwychwstały, kiedy ukazuje się uczniom, pokazuje im swoje przebite ręce, swój przebity bok. Te rany pozostają i myślę sobie, że jeśli mamy otworzyć się na coś nowego, to nie żeby zaprzeczyć rzeczywistości, ale uznać też to, co było trudne. Że zmartwychwstanie rozpoczyna się od przyjęcia i doświadczenia tej rany, która nas powaliła, która zniszczyła nas. Przyjęciu, zaakceptowaniu jej i nie walczeniu z rzeczywistością, nie, nie jakiejś próbie odwetu na, nie wiem, na kim, na, na, na innych ludziach, na Bogu może, czy może na samym sobie, tylko zaakceptowanie, że życie właśnie takie jest, że ono się kończy, zaczyna, umiera coś po to, żeby coś innego mogło wyrosnąć na miejscu tego starego. Zaakceptowaniu tego i otworzenie się na to, co jest dopiero promykiem tego poranka wielkanocnego, poranka zmartwychwstania. To jest, to jest tak jak te pierwsze promienie słońca, które zwiastują, że, że ten dzień dopiero przed nami, on się dopiero rozpoczyna. Więc zmartwychwstanie zawsze ma swój początek w uznaniu swoich ran, swoich jakichś krzywd, swoich win także i swoich porażek, uznaniu ich i nie wypominaniu ich sobie, nie szukaniu winnych, tylko zobaczeniu, co ja teraz dalej mogę zrobić z tym w swoim życiu.
Ważne, żeby wyprowadzić właśnie to, co dobre To, co może być dla nas zalążkiem czegoś nowego, żeby na tym zbudować to wszystko, co dalej, właśnie tak jak mówił nasz dzisiejszy gość, w promieniu światła, w promieniu nadziei. Bardzo dziękuję za te spojrzenia. Ksiądz Przemysław Krawiec, Pallotyn z Pallotyńskiego Centrum Pomocy Duchowej w Warszawie. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Wszystkim słuchaczom radia życzę tego, żeby doświadczenie Świąt Wielkanocy wniosło przede wszystkim ogromny pokój. Taki pokój, którego świat nie jest nam w stanie dać, a który daje ten, który przychodzi i zwiastuje, że oto wszystko zaczyna się nowe, oto wszystko czynię nowe. I też życzę dużo ciszy w tym hałaśliwym świecie, w tym zabieganiu, żeby każdy z Państwa mógł odnaleźć w sobie samym, w sobie samej pokój i ciszę.
Bardzo dziękuję.